Loża szyderców to już byliśmy. Ancymonki u Seby. Nigdy u nich nie byłam, słuchajcie. Mieszkają gdzieś tutaj. Wow! <laughs> Piramidy! Shirszu, dziękuję Ci za wsparcie i za po raz kolejny zostanie dzielnym legionistą. Dużo miłości dla Ciebie, platynowa lama na czacie. Ej, tego się nie spodziewałam. Fajnie. Nieźle to sobie rozkminili, takie piramidy. Jeszcze na jeziorze. Nice, podoba mi się. Fajnie to wymyślili. O, widać, że tam się coś jeszcze budowało, ale zrezygnowali z gry. Zaraz zajrzymy do środka na duchu. Pozwiedzamy mocniej. A! Deczko ciasno, ale coś w środku jest, słuchajcie. Bardzo ciekawy pomysł, podoba mi się. Prawda, Mary? To tak wygląda. Jakby to był jakiś spawn jakiegoś bossa albo jakaś taka wioska dziwna. Bardzo ciekawy pomysł z tymi piramidami. Fajnie to wygląda. Więc ancymonki przyszalały. A tu dookoła na razie zwykłe budynki. Okej. Gdzieś w połowie musieli zrezygnować. Kto w ogóle był w tym klanie ancymonów? To chyba tylko Sebę kojarzę. <laughs> Okej. To trzeba się odduchować, żeby się nie wpadać. Proszę bardzo. I lecimy dalej.
Beowulf. Nie wiedziałam, że nawet gra. Zobaczymy. Tutaj gdzieś. Sterylniej niż u mnie. Tak w Ravenku, bo u ciebie to widać, że coś więcej grałeś, a tutaj tak wiesz, porobili piramidy? A. <laughs> Ktoś zaczął i nie skończył. Smutne. No dobrze. MordyNaHaju. <laughs> Okej. Giga Cox i Gameboy. Gameboy, z tego co pamiętam, to w ogóle jeszcze niedawno logował się i grał. O, Radzio Michał jest z nami, proszę bardzo. MordyNaHaju to moja chatka. Idealnie się zrespiłam, słuchajcie.
Ale to nie tu oni tam mają, tylko coś tam.
Na skalę tam, no. To chwila. Muszę się zduszyć znowu. I lecę.
To nie ta miejscowa. Mamy, że tu mają tylko jakieś ogniska albo coś postawione tymczasowo.
Rozumiem. Myślałam, że ty chciałaś, żebym tam poleciała. No dobrze. Jakie muza jak się zmieniła. To jeszcze raz. Panel, klany, MordyNaHaju. Coś się na mnie rzuciło. Ach, tu są. Dobrze. Czy mogę się teleporcić jako duch? Wtedy prawdopodobnie przez to wpadałam pod tą mapę, więc nie będę tego na razie zmieniać. Ja wiem, że to jest wkurzające, że muszę tak co chwilę to zmieniać, ale wolę nie ryzykować, bo znowu będę wpadać pod mapę i będę musiała kombinować. No, MordyNaHaju przyszalały. Też mają całkiem ładnie. Ale nieskończone widać. Albo też znowu rozwaliło im. Tak też mogło być. Bigosław wiem, ale w praktyce wychodzi trochę inaczej.
Mebelków brak. Widać, że MordyNaHaju trochę pograły. I się zmyły. A, i teraz widok z cycków. Cudownie. Pięknie. Muszę się odduszyć.
To poczekaj, oni mają tu gdzieś cmentarz.
Cmentarz, powiadasz.
Z tej strony nie pamiętam, bo ja ich odwiedzałem.
Siema, Igor.
Chyba z drugiej.
Dobra. Ale <laughs> gołodupiec pimpuś, piękne. I tancereczki. Ach, no tak, bo to jest na skalę i dlatego tak mnie dziwnie teleportowało w różne takie miejsca. O, mają ładne tutaj więzienia. Dobra. Tu jest cmentarz? Nie.
Nie, o tu.
Jak uroczo! Stanisław Skwarek. Kapłan cmentarza. Pięknie. Chłopakom się nudziło. Idealne. Aaaa! Dobra. Patrzę, czy tą notatkę da się przeczytać, ale... Opis. Okej. To ja sobie wyjdę, odduszę się i lecimy dalej. MordyNaHaju i jeszcze są koźłaki. Koźłaki nic nie zbudowały, słuchajcie. I coś tam mówiliście, żeby się przeteleportować na J6. Tutaj gdzieś? Tutaj chyba była Dominisiak. Jakaś koza mnie bije.
Tak, były jeszcze osoby niezrzeszone w klanach. Tak było, ale niestety nie jestem pewna, czy mam tam jakiś wgląd i możliwość wyszukania tych osób.
Da się, tylko to jest 120 osób do przeklikania.
O rety, to dużo. <laughs> Dużo. Ja nawet kojarzę, w którym miejscu jestem. Tu przychodziłam po swoich pracowników. Też. Na J4 byli miłośni posłańcy. Dobra. J4. Dobra. Lecimy. O! Tam są! To być może oni. Tak, Dominiciak, ty byłaś gdzieś obok nas. Naprzeciwko miłosnych posłańców, jeśli dobrze pamiętam. Nie, tu są nuby. Tam są miłośni. Rozpoznaję. Nie, to był zielarz. A on był ich sąsiadem. Tu sobie mieszkał zielarz w swojej małej zielarskiej chatce. W ogóle jaka ruina, nie? <laughs> O, piękne. Piękne. Łóżko, chata jest. Chata z gówna, błota i liści, ale stoi. Bardzo mi się podoba w ogóle design tej chaty. Jest doskonały. Taka chata pustelnika. Ciasna, ale własna. Nie no, słuchajcie, to ma swój urok. Tak, i to jest ten most niezgody. Tutaj się chłopaki z zielarzem próbowali dogadać, żeby zbudować ten most. Tutaj czyjeś to jest. O, tak, tu są dominisiakowe zagrody, a miłośni byli gdzieś w tamtym kierunku w takim razie. To idziemy do Dominisiak.
Proszę. Dominisiak tutaj budowała swoją wioseczkę, ale niestety nie dokończyła, bo jej internet zaczął szwankować. Ale coś tutaj poszalała, delikutaśnie. Zamysł na to był. Zresztą Dominisiak przez bardzo, bardzo długi czas był dla Dziuń, znaczy była dla Dziuń punktem kontrolnym. Jeżeli się gubiliśmy, to było na lewo od Dominisiak, nie? I wszyscy wiedzieli, gdzie jest na lewo od Dominisiak. Dobra. Jeszcze tędy pobiegnę. Bo pamiętam, że miłośni się gdzieś tutaj jakoś w tej okolicy, ale się zakitrali gdzieś pomiędzy skałami. Riley, wszyscy korzystaliśmy z pokoju map Dominisiak, zanim się dorobiliśmy własnego. Kurczę, no. Nie mogę ich namierzyć. Ale tak, gdzieś tutaj byli miłości posłańcy, nawet mieli swoje burdele. Niestety nie znajdę. No właśnie, na panelu ich nie podświetla. Gdzie są ci miłośni? Miron palcem.
Niżej. Działasz wyżej.
Jest.
Tu ilość budynków mają tylko jednego pachoła żywego, reszta nie ma. To albo zburzyli, albo im się zburzyło.
Pewnie im się zburzyło coś. O, i to było gdzieś tu. Proszę. No, czyli dobrze ich szukałam. Tylko że nie mają już budynku swojego, rozpadł im się. O, i niedorajda strażnik. Wszystko się zgadza.